Klub Młodzieżowy Strefa jest jednym z miejsc w naszym mieście, w którym dzieci i młodzież mogą kreatywnie spędzać swój czas. Placówka nie zwalnia tempa również w dni wolne od szkoły.
Strefa jest klubem stworzonym dla młodzieży, prowadzonym przez Stowarzyszenie na Rzecz Rozwoju Dzieci, Młodzieży i Rodziny Pomocna Dłoń. Młodzi ludzie mogą spędzić swój czas w tym miejscu od poniedziałku do piątku w godzinach popołudniowych, lecz wakacje zmieniają tę regułę. W tym czasie zostało zaplanowane dla podopiecznych mnóstwo atrakcji.
W tej chwili realizujemy program Wakacyjna Świetlica w Stowarzyszeniu Pomocna Dłoń i zaplanowaliśmy dla dzieciaków atrakcje takie jak wyjścia, wycieczki, skorzystamy z bezpłatnej komunikacji, spędzimy trochę czasu tutaj w świetlicy, zajęcia plastyczne, techniczne, wycieczka rowerowa. Myślę, że udamy się w wiele ciekawych miejsc. Wszystkiego nie mogę zdradzić, ale zawsze coś atrakcyjnego dla dzieci jest. No i oczywiście jak tylko pogoda dopisze, to basen.
Młodzież ceni sobie możliwość spędzenia aktywnych wakacji w klubie przy ulicy Żółkiewskiego.
Jest dużo osób i można dużo rzeczy robić i, i po prostu są super wychowawcy i dużo innych rzeczy.
A co, co robicie ciekawego tutaj?
No różnie, gramy w różne planszówki, w ping-ponga, w takiego, nie wiem, jak to się nazywa, nie pamiętam. Gramy na Xboxie, różne rzeczy robimy.
No gramy w grę taką.
W jaką?
Nie wiem, jak się nazywa.
A na czym polega?
E, że się odkrywa i kto pierwszy weźmie i ten wygrywa.
Przy tak licznym gronie dzieci wychowawcom przychodzi z pomocą wolontariuszka, która pomaga dopilnować oraz organizować czas dla młodych, energicznych ludzi.
Ja ogólnie przychodzę na strefę i tu pomagam jako wolontariusz i lubię tu w ogóle spędzać czas przez te wakacje, bo mam tu co robić. I po prostu, jakby tak powiedzieć, lubię pomagać i jak jest coś do zrobienia, to bardzo chętnie zrobię, a jak nie ma nic, to to się zajmuję sobą, nie wiem, typu rysunki albo coś tam tworzę, nie?
Wakacje ze strefą, które dofinansowało miasto Racibórz, potrwają jeszcze tylko przez dwa tygodnie, ale jest szansa na to, że w sierpniu stowarzyszenie znów zaoferuje ciekawe zajęcia dla młodzieży.